Dobra, zostały mi jeszcze tylko trzy osoby do obdarowania prezentami. To nie może być trudne, przecież znam je bardzo dobrze. Mam wśród swoich znajomych Makeup Junkie. Ona jest totalnie szalona na punkcie kosmetyków, szczególnie tych kolorowych. Ma ich bardzo dużo, zna wszystkie nowinki i uwielbia mieć duży wybór. Kolejna z nich to Basic Gal. To typiara, która wszystko ma. Ciężko ją zaskoczyć, bo zazwyczaj sama sobie kupuje wszystko, czego potrzebuje. Ceni uniwersalność i bardzo dobrą jakość. Moja trzecia osoba to Self-Care Lover. Ceni sobie życie w stylu slow i lubi produkty bliższe naturze. Podejmuje świadome wybory i wie, jak dobrze się o siebie zatroszczyć. No dobra, polećmy kategoriami, może będzie łatwiej. Okej, jakbym miała wybrać im coś kosmetycznego, no to co wybrałabym dla każdej z nich? Dla Makeup Junkie kupiłabym zestaw makijażowy Anastasia Beverly Hills Holiday Vault. Czemu? To sztosowe opakowanie może posłużyć jej na bardzo długo. Anastasia to kultowa marka i idzie za nią też super jakość. W środku jest i paleta, i tusz, i eyeliner, i pomadka matowa. Ten zestaw jest dostępny w Sephorze, więc łatwo go dostanę. Dla Basic Gal wybrałabym zestaw pielęgnacyjny Belief Holiday Glow Party. To mega popularna marka za granicą, a u nas dopiero rozkwita, więc jest mniejsza szansa, że ona już to ma. W zestawie są dwa kremy i tonik o właściwościach mega nawilżających, więc idealne dla każdej skóry, nie tylko zimą. Zestaw z łatwością zamówię w Sephorze i szybko przyjdzie do mojego domu jeszcze przed świętami. Moja Self-Care Lover dostanie zestaw do oczyszczania skóry Less Waste, More GLOV. Jest on praktyczny na maksa, bo zawiera płatki, ręczniczek, woreczek do prania i kosmetyczkę. Są to produkty Less Waste o bardzo dobrej jakości. Myślę, że jej się spodobają, bo przy ich użyciu nie trzeba korzystać z żadnych dodatkowych kosmetyków myjących do twarzy. No dobra, spoko. A może jakiś gadżet? O, wiem! Mojej makijażoholiczce dałabym lusterko L E D Xiaomi, ale takie wypaśne. Nie dość, że będzie pięknie wyglądało na toaletce, to jeszcze pomoże jej w malowaniu w ciemne zimowe poranki. I wieczory też. Zależy, kiedy chce się malować. No i w sumie jak zamówię to lusterko z Allegro Smart, to będę miała darmową wysyłeczkę.
Moja wszystko mająca kumpela siedzi dużo w telefonie i ostatnio strasznie narzekała na ciągle padającą baterię. Ja bym jej sprawiła mega dobrej jakości, najporządniejszy, jaki jest powerbank. Taki prezent jest na maksa uniwersalny i przyda jej się nawet jak zmieni telefon. Wygląda mega elegancko, no i ten konkretnie ma bardzo dużą pojemność. Wystarczy nawet na naładowanie laptopa. A co dla mojej koleżanki lubiącej slow life? Może komplet do ćwiczeń ze Strong Point? To mała polska marka, a ich ubrania w moim teście wypadły rewelacyjnie. Super nadają się i do jogi, ale też do biegania czy na siłownię. Zestaw z tej nowej kolekcji Double Push-Up Revolution pięknie modeluje sylwetkę. No dupka jak brzoskwinka. Ym, no dobra, to było coś dla ciała, a może jakiś prezent pobudzający zmysły? Makeup Junkie podarowałabym zestaw do robienia matchy. Zawiera on organiczną herbatę i bambusową miotełkę do spieniania. Plusem matchy jest to, że nie robi jej się jak zwykłą herbatę. Można sobie wypracować nowy rytuał w ciągu dnia, tak jak to robią ludzie w Japonii. Zalewamy ją wodą w temperaturze około osiemdziesięciu stopni i w małej miseczce spieniamy. Możemy pić ją od razu albo połączyć z równie spienionym mlekiem i mieć przeboską matcha latte. To równie pobudzająca alternatywa dla kawy. Moja Basic Gal zasługuje na wypasiony dyfuzor na olejki eteryczne. Wybrałam jej taki z tęczową lampką, bo od razu doda życia w jej sypialni. Takie urządzenie nawilża powietrze, ułatwia oddychanie i można do niego wkropić dowolne olejki eteryczne. Czyli aromaterapia w domowym zaciszu na życzenie. No i najtaniej znajdę go w sumie na Allegro. Sama stosuję od dłuższego czasu olejki C B D, ale wydaje mi się, że moja self-care lover jeszcze nie jest zaznajomiona z tematem. Mogłabym jej podarować olejek Rebalance z Hemp Juice, bo jest idealny na początek. Ich olejki są najwyższej jakości i o pełnym spektrum kanabinoidów. Testowałam już dużo produktów tego typu i ta marka nigdy mnie nie zawiodła. Mam nadzieję, że jej, tak samo jak mi, ten olejek pomoże ukoić nerwy i spać zdecydowanie spokojniej. W sumie ważne też jest to, że jest to lokalna firma, która jako jedna z nielicznych bada jakość swojego C B D w niezależnych laboratoriach. No dobra, a jakbym miała podarować im jakieś błyskotki? Mój makijażowy freak kocha rzeczy, które mają coś ekstra, dlatego podarowałabym jej tą piękną bransoletkę z astralnym motywem z W.Kruk. Świeci się jak z kosmosu, więc nie ma szans, by przejść koło niej obojętnie. Makeup Junkie będzie mogła ją nosić non-stop, bo ta bransoletka pięknie dopełni każdą stylizację, dzienną i wieczorową.
Mojej koleżance, którą ciężko zaskoczyć, dam to cudowne, cyrkoniowe serduszko. To ponadczasowy symbol, a specjalnie dla niej, bo tak bardzo ceni jakość, wybrałam to zrobione w całości ze złota. Ma przepięknie wykonany detal i mimo że sam motyw jest klasyczny, to jakość jego wykonania i dobór kamieni sprawia, że jest absolutnie niezwykły. Moja ceniąca naturę koleżanka pokocha na maksa pierścionek z trzeciej odsłony kolekcji Freedom Unlimited W.Kruk z Martyną Wojciechowską. Najbardziej mnie w nim urzekł motyw wolności, który można interpretować na swój osobisty sposób. Zwróciłam na niego uwagę, bo wyróżnia się na tle innych pierścionków, a dodatkowo niesie za sobą ważną ideę. Ta biżu to strzał w dziesiątkę. Ale ja kocham paznokcie i to, jak można o nie samodzielnie zadbać. W końcu wydałam o tym książkę. Nie byłabym sobą, gdybym nie pomyślała o zestawach Neonail do robienia pazurów w ramach prezentu. Makeup Junkie dostałaby ten najbardziej wypasiony zestaw do hybryd. Jej dałabym Kissmas. Ona lubi mieć duży wybór i kocha gotowe zestawy, a tutaj ma lampę, akcesoria i pięć kolorowych, limitowanych lakierów. Jest w nim wszystko, co jest potrzebne do zrobienia paznokci od A do Z. Dla Basic Gal idealnym zestawem będzie Party. To kompletny zestaw do robienia paznokci hybrydowych z najnowszymi lakierami z serii Simple. Do nich nie potrzeba ani topu, ani bazy, a kolory zawarte w zestawie są największymi klasykami. Nie dość, że nie da się szybciej, to jeszcze nie da się prościej. Moja Self-Care Lover doceni zestaw Classy. Mam tradycyjne lakiery, oliwkę oraz bazę z topem. Nie potrzeba żadnego sprzętu, żadnych umiejętności, żeby wykonać klasyczne mani samodzielnie w domu. Święta są w tym roku mocno nietypowe. No, no, no dobra, a jakbym miała się z nimi nie zobaczyć, to co mogłabym im nie fizycznego, ale praktycznego podarować? Moja make-upowa wariatka codziennie ogląda YouTube'a. Wiem, podarowałabym jej abonament YouTube Premium. Będzie mogła oglądać YouTube'a bez przerywania i rozmawiać ze mną na komunikatorze w tym samym czasie. No i of course, żadnych reklam. Moja samowystarczalna ziomalka pokocha Storytel. To apka, w której nie tylko ma się dostęp do książek, które można czytać, <laughs> ale przede wszystkim można ich posłuchać. Wiem, że moja dbająca o równowagę kumpela nie ma aplikacji Headspace. A to przecież jedna z najpopularniejszych apek do medytacji na świecie. Sprawdzi się w sumie u każdej osoby zainteresowanej medytacją, nawet u takiej, która jeszcze nigdy tego nie robiła. Eee, dobra, to nie było takie trudne. <laughs> Teraz czas pomyśleć o prezencie dla siebie samej.